Witajcie, nagrywam to w ten sam dzień, co filmik z asami. I dziś będzie potrzebna nam talia ta albo ta. Dlaczego nie ta? Bo to są bardzo grube karty i przez nie nie będzie, nie będzie dało się zrobić tej sztuczki. A niestety ja mam z tych tylko połowę talii, bo moja siostra gdzieś się pogubiła. Okej, powiedzmy, że użyjemy sobie tych. Okej, już wyjaśniam sztuczkę. Yy, najpierw dajemy mm, widzowi wolny wybór, może nawet potasować. Tutaj weźmiemy sobie. Jakoś potasujemy. Tak to ja jeszcze nie umiem, ale spróbuję. Ojejciu, no nie zrobię chyba. Dobra, ja tak nie umiem. Widz może umie. Z tymi tak trochę umiem. Poczekajcie. Weźmiemy sobie. Dobra, coś lepiej wyszło. Ok, więc już są potasowane. Możemy spokojnie dać widzowi potasować. Ok. I dajemy mu do wyboru. Powiedzmy, widz wybiera tą kartę. My jej niby nie znamy, tak naprawdę wy ją znacie. Ja tutaj nie będę patrzeć. Ja wam ją tutaj pokazuję, ja jej nie widzę. Ok. Prosimy widza, aby kartę położył tutaj w ten sposób, aby mogła, żebym mogła ją jakby, to jest używane różnie, bo jak nagrywasz, to żeby pokazać do kamery, a jak um, nie nagrywasz, to po prostu, że wtedy sztuczka zadziała. Jak tak y, zegniesz. I teraz taki myk. Bierzemy te karty przed siebie i zginamy je. Ok. I ym, teraz ja odwróciłam i ogólnie widzę y, tą kartę, ale i tak wcześniej widziałam, bo gdy zginam, to patrzcie, widać róg. Poczekajcie, wezmę to jakoś.
Widzicie, widać róg. Dzięki temu ja już wiem, jaka to jest karta. Tak naprawdę widz myśli, że ja o tym nie wiem. Yy, więc po prostu trzeba tak zginać te karty. Widzicie? I wtedy wszystko widać. A widz y, ze swojej perspektywy tego nie widzi. Później mówimy, że y, można potasować. Jezus, mi wypadła, to nie ma znaczenia. Oczywiście zapamiętujemy tą kartę. Z tego co pamiętam, to była ta ósemka. Nie znam tych nazw, więc no chyba ósemka ta koniczynka, tak mi się wydaje. Chyba to jest trefl. Dobra. I teraz mówimy, że będziemy wykładać karty o w ten sposób i jak zauważysz swoją, to nie patrz się na nią dziwnie, nic nie mów, nie daj po sobie poznać i no i po prostu obserwuj. I zaczynamy wykładać. O, tutaj akurat druga się wyłożyła. Ale jeszcze wykładamy parę, żeby nie było, wiecie. Ok, i teraz mówimy, no to zakładamy się o, mm, powiedzmy, nie wiem, lizaka, można powiedzieć, że teraz położę tutaj twoją kartę. Widz wie, że jego karta, karta jest tu, więc jest pewny, że wygra, ale nie powiedziałam tego, że wyłożę stąd, tylko że położę ją tu. I już lewą, y, prawą ręką sięgamy tutaj i bierzemy i wykładamy ją oto w to miejsce i takim sposobem wygrywamy lizaka lub co tam sobie, o co się założyliście. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tej sztuczki. Mam nadzieję, że Wam się spodobała. Nie jest to trudna sztuczka, tylko początek jest ważny, żeby zapamiętać. Ok, no to pa!